Hejka kochani, dzisiaj sobie rozwiążemy nierówność liniową. 2x odjąć 1 dzielone na 3 większe od 1 drugiej. Musimy pozbyć się ułamka. Pomnożymy sobie obustronnie przez największą wspólną wielokrotność liczb 3 i 2. Największa wspólna wielokrotność dla 3 i 2 to będzie 3 razy 2, czyli będzie 6. 6 razy 2x odjąć 1 dzielimy na 3, większe od 6 razy 1 druga. Możemy sobie tutaj skrócić, czyli to jest 2, 2 razy 2x minus 1. Pamiętajcie, że musimy to wziąć w nawias, to musimy wszystko przemnożyć przez dwójkę. Większe od 1, skracamy tutaj 3, 3, 2 razy 2x to będzie 4x, odjąć 2 razy 1, 2, większe od 3, x zostają po lewej stronie, 4x, większe od, minus 2 przenosimy na prawo, czyli 3 dodać 2, 4x jest większe od 5. Obustronnie dzielimy przez 4, nie odwracamy znaku, ponieważ nie dzielimy przez liczbę ujemną. Znak pozostaje w tą samą stronę, czyli x jest większy od 5 czwartych. Zaznaczamy sobie na naszej osi liczbowej 5 czwartych, kółeczko otwarte. X są większe od 5 czwartych, czyli idziemy w prawo. X należy do przedziału otwarty od 5 czwartych do plus nieskończoności. Dzięki.